Dobra. To może teraz kącik merytoryczny, zanim zaczniemy szarpać. Dwa obozy są. Ja, jest osoba i tak. Co, szukasz ten światła? O, tak będzie.
Tutaj by.
Dwa obozy.
Dwa obozy są. Ja, jest osoba i tak.
Jest tak. Słuchaj, nie rób tak. Trzeba robić dokładnie.
Ale ja robię inaczej, bo tak jest szybciej.
Ale jest jeszcze druga osoba i mówi na przykład, że ja lubię poszarpać, lubię poczuć impuls. Która osoba ma rację? 3 sekundy. Daję wam na odpowiedź. 3, 2, 1. Która osoba ma rację?
Ta, która ma grubsze plecy.
Ta, która lepiej wygląda, no, ogólnie.
W dżungli by to przeszło, ale w cywilizowanej siłowni żadna osoba nie ma racji, ponieważ te dwie metody są bardzo dobre i uważam, że powinniśmy robić treningi, na których robimy dokładnie, ale też warto na pewnych ćwiczeniach, jak to pokazują chińscy dwuboiści, się poszarpać. Jeżeli oczywiście mamy taką możliwość i chcemy trochę zaryzykować i nie mamy predyspozycji do urazów na danym ćwiczeniu. A wiecie, co robili chińscy, co robią chińscy dwuboiści? Bo oni robią coś takiego, że wykonują jako dodatek w treningu ćwiczenia kulturystyczne, czyli na przykład wyciągi, czyli na przykład wyciskania, jakieś dipy i bardzo mocno szarpią. I widziałem TikToka, gdzie byli za to krytykowani. Dlaczego tak robicie? Ale ich trener uważa, że takie szarpanie w tych wzorcach, nawet kulturystycznych, co my, większość ludzi, co chodzi na siłownię, to jednak jest bardziej z kulturystyką niż z dwubojem, to wiadomo, będzie, że to jest niedokładne, a oni robią te ruchy, szarpią na tych ruchach po to, bo trenują bardziej pod moc, a nie pod hipertrofię. I szarpiąc wszędzie w swoim treningu, na takim treningu dodatkowym, na tym treningu dwuboju, przyzwyczajają ciało, żeby szarpać, żeby generować jak najwięcej siły w jak najkrótszym czasie. Więc dzisiaj na tym treningu będę szarpał, a za tydzień na przykład zredukuję ciężar i będę robił dokładniej.